Czemu pan robi zdjęcia?
Bo lubię.
Bo lubisz? Ale ja zadzwonię.
A gdzie?
Na żandarmerię, zaraz przyjadę.
Na żandarmerię.
Chłopie, ja się nie będę z tą cycką.
Halo. Dzień dobry.
Dobry.
Żandarmeria Wojskowa Kapral.
Witam, panie kapralu.
Co tam pan sobie ciekawego zdjęcia robi?
O, tak, złotego. Samochód jest dany za
Dzień dobry pana.
Taki miśkowaty gościu troszkę był.
No jest u nas w samochodzie, no i mówi pan, opowiada pan, no.
Zdjęcia sobie co
No i co? To źle czy dobrze?
Do ronda Bitwy pod Oliwą w Gdyni i do okolic tego miejsca wracam po latach. Po latach w sposób sentymentalny, bo dużo tu się zadziało, jest sporo materiałów na moim kanale związanych z tym miejscem. To tu miała miejsce przed 5 laty osławiona interwencja, gdzie żandarmi i policjanci połączyli siły, by mnie nieco dojechać. Ze skutkiem takim, że jakieś tam konsekwencje dyscyplinarne ponieśli jednak oni sami, a ja żadnych. To tu też udało mi się wkręcić moich przeciwników. Materiału do tej wkrętki i do wszystkiego, o czym tu mowa, będzie można znaleźć w opisie pod tym filmem. Wreszcie to miejsce jest związane z przeprosinami, jedynymi przeprosinami w historii komendanta jednego z komisariatów za zachowanie policjantów wobec mnie. No i oczywiście to tu miała początek saga związana z recydywą jednego z funkcjonariuszy, który mimo rzekomej rozmowy z szefem i wskazania mu błędów, zrobił dokładnie to samo wobec mnie rok później, nieco w innym miejscu, kłamiąc, zmyślając na potęgę. W związku z tą sprawą zadziało się coś jeszcze, bo jeden z trójmiejskich komendantów postanowił mnie oficjalnie właściwie dojechać i dążył do postawienia mi zarzutów za to, uwaga, że nie podaję swoich danych w internecie, a przecież prowadzę kanał na YouTube. Do tej arcyciekawej sprawy sobie wrócimy w innym materiale, bo wymaga ona osobnego omówienia. A teraz zobaczycie, co się wydarzyło przy okazji tegorocznej wizyty w okolicach bardzo ciekawego miejsca historycznego, technologicznego, no i sentymentalnego.
Halo. Dzień dobry.
Dobry.
Żandarmeria Wojskowa Kapral.
Witam, panie Paweł.
Co tam pan sobie ciekawego zdjęcia robi?
No, <laughs> co za pytanie?
No nie no, bo dzwonią z jednostki, pytają, że...
A, to spokojnie. Tak, sobie tutaj zdjęcia robię, sprawdzam oznaczenia, czy są poprawne. Ogólnie to, co widać.
A to tak, dla siebie.
Tak, proszę pana, spokojnie.
Takie, mhm.
Żadnego zagrożenia z mojej strony, proszę pana, nie ma.
No, bo oni tu nadwrażliwi są, nadpobudliwi.
Rozumiem, proszę pana. No spokojnie tłumaczę panu. Też na przestrzeni też ładne widoki są. Zresztą tu jest takie miejsce, bym powiedział, nie tylko symboliczne, ale takie reprezentacyjne. Jest dużo ciekawych rzeczy i kotwice, i ta łódź podwodna, i kilka jeszcze ciekawych rzeczy wokół.
Mhm. A, że tak powiem, bo tu widzę pan, tak, widzę pan, że tak powiem, no, normalny facet jest, żeby ich tam uspokoić, to co tam powiedzieć, że pan sobie parę zdjęć dla siebie
Lecę od początku, wie pan, do końca i wracam. No. To pan sobie... Tak, proszę pana, że przechodzę i może pan powiedzieć, że jeszcze dokoło 10 minut.
i zaraz pan tam kończy.
Ja sobie idę tam w stronę stoczni teraz już, nie?
No.
Także za 10 minut już nie będzie, na spokojnie.
Chyba że chce pan podjechać sobie z nami.
Nie, dziękuję bardzo za podwózkę.
Bo my i tak wykręcamy, a jedziemy w dół, nie?
No to dobra, to jak pan tego, to może pan mnie koło auta wysadzi, ja tam mam.
Da radę pan tutaj szarpnąć?
Ja będę musiał. O, tak złotego. No dziękuję bardzo, pan miły.
No kurde, i tak wracamy, to...
No, pewnie ten dzwonił. On się tak na mnie patrzył.
No weź tam wykręć, już nie można będzie teraz gadanie.
Niech się wypowie, spokojnie.
No,
Pan jest bardzo miły, więc zobaczy pan mój samochód. Samochód jest znany za ryb. Samochód jest znany za ryb.
dzień dobry pana.
Taki miśkowaty gościu troszkę był.
No jest u nas w samochodzie, no i mówi pan, opowiada pan, no.
Zdjęcia sobie robione do terenu.
No i co? To źle czy dobrze?
Wydaje mi się, że chyba źle.
No ale to panu się wydaje, czy rozmawiamy normalnie?
W obecnej sytuacji geopolitycznej wydaje mi się, że powinienem
Nie powinno. Zdjęcie nie powinno robić, jeżeli obiekty wojskowe są oznaczone, są oznaczone znakami, plakietkami, tablicami informacyjnymi, gdzie tych się zdjęć nie robi.
No jest to
Tu nie nastąpiła penetracja terenu. Jedziemy jeszcze kilka zdań zamienić, ale oczywiście dziękuję panu jak najbardziej za zachowanie jakiegoś tego rozsądku w tej sytuacji geopolitycznej. Dziękujemy panu jeszcze raz.
Życzę miłego dnia.
Spokojności. Bo pan nie powiedział mi gdzie.
Wie pan co, ja tam bliżej stoczni. Ale gdzie mnie pan wysadzi, jak pan...
To bliżej tego. Tu jest, nie wiem, ze 400 metrów, może z 500 stąd, nie? Także może pan mnie gdziekolwiek wysadzić, ja...
Tak.
Żaden problem dla mnie, ja sobie podejdę.
Po prostu widzi pan, nie, z panem się rozmawia normalnie, ale są nadwrażliwi jacyś tam, no.
Proszę pana, ja nie widzę żadnego problemu, nie? Ktoś poinformował, pan naprawdę był tutaj bardzo miły, dlatego panu udzieliłem wszelkich informacji, które pan sobie życzył.
No, tak. Jak najbardziej, pewnie, pewnie.
Ja ogólnie staram się z żandarmerią dobrze żyć, więc...
Jeszcze kawałek, nie?
Tak, jeżeli to nie jest problemem, nie?
Nie, bo my tam jedziemy, no.
Bo tam jest takie po prawej miejsca postojowe są przed wjazdem do tego, nie?
Mhm.
Może pan sobie nawet spisać mój samochód tam, jak to do czegoś panu potrzebne.
To jest dużo Polski.
Mówię, ja nie mówię, jak ktoś do mnie miło, to ja na spokojnie wszystko tłumaczę i nie ma problemu.
Pewnie. A człowiek się uczy.
Właśnie. O, tu po prawej stoi ten drugi. Nie ten biały, tylko. Tak.
Gdzieś przed burzę, pusta i na tym inwalida.
Autobus.
Aha, autobus jedzie? No.
To już chyba tędy wyjdę, co? Teraz?
To może od mojej strony.
Dobra, bardzo dziękuję.
No spokojnie od mojej strony.
Dobra, bardzo dziękuję.
No spokojno.
Bardzo, bardzo panu dziękuję. Tutaj, że tak powiem, za miłą obsługę. Wszystkiego dobrego i dziękuję za pana służbę. Do widzenia.
Dlaczego pan robi zdjęcia?
Bo lubię.
Bo lubisz?
Lubisz? Lubisz, a ty jesteś. Ale nie mam problemu.
Tak?
Tak.
Dzwonimy?
Dzwonimy? A gdzie mamy dzwonić?
Chłopie, zobacz.
Ja nigdzie nie dzwonię.
Ale ja zadzwonię.
A gdzie?
Na żandarmerię zaraz przyjadą.
Na żandarmerię? A co ma żandarmeria do tego obiektu?
Tak, patrz. Teren wojskowy, chłopie.
Gdzie jest napisane teren wojskowy?
Tam masz tablicę.
Gdzie? Ale pokaż, gdzie jest.
Robisz zdjęcie.
Tam jest obiekt ochroniony.
Patrz, kurwa, ja się... Chłopie, ja się nie będę z tą cycką.
Nie będziesz się ze mną cyckał? To się nie cyckaj. Naprawdę myślisz, że jak ktoś zrobił taki napis dziękujemy za waszą służbę, to chciałby, żeby tego nie fotografować?